To, co oferuje system, jakby w pełni zaspokaja potrzeby moje i moich klientów.
Bazuje na standardowej instalacji elektrycznej, czyli jest prosty w położeniu okablowania.
System jest bardzo stabilny, bezawaryjny, spełnia nasze oczekiwania.
Wszystkie funkcje, które my chcemy w systemie uzyskać, uzyskujemy z jednego modułu.
To komfort, to jest wygoda, to jest bezpieczeństwo i dla mnie najważniejszy aspekt to jest energooszczędność.
Budujemy jedną zintegrowaną instalację elektryczną, która jest sterowana i zarządzana inteligentnymi modułami LCN.
System DOMIQ jest w sumie taką wisienką na torcie.
I DOMIQ Base jest dla systemu LCN tak jakby oknem na świat, można powiedzieć.
To był produkt, który tak naprawdę każdy chciał mieć, każdy chciał pobawić się tym, przetestować, zobaczyć, jak to działa.
Jest to jakiś moment przełomowy, ponieważ mogliśmy wyjść bardziej do końcowego klienta.
Właściwością Domiqa jest możliwość integracji z innymi systemami.
Można systemem sterować poprzez różne urządzenia typu iPad czy iPhone.
Integracji z systemem alarmowym, czy możliwość współpracy z innymi standardami, jak na przykład z systemem klimatyzacji, czy sterowanie diodami RGB.
Możesz cały obiekt, całe mieszkanie i funkcje na tym obiekcie przejrzeć dosłownie w kilkanaście sekund.
Możliwość sterowania przez internet to też jest duża zaleta.
Mogę powiedzieć z pełną świadomością, że mając zainstalowany taki system w domu, płacę za ogrzewanie mniej, pomimo tego, że mam ogrzewanie elektryczne podłogowe. Wizualizacja w prosty i bardzo intuicyjny sposób pozwala mu te wszystkie funkcje, które ma u siebie zainstalowane, przejrzeć, skontrolować, no i zrealizować.
Ja korzystam z tej na iPhone'a. Uważam, że to naprawdę bardzo fajna, a przede wszystkim bardzo szybka wizualizacja.
Użytkownik może sterować swoim domem czy kontrolować swój dom poprzez właśnie łącza zdalne.
Powiem szczerze, ani ja, ani moja żona nie wyobrażamy sobie, żebyśmy mieli teraz funkcjonować w budynku, gdzie nie ma żadnego systemu wspomagającego czy systemu sterującego.
U siebie w mieszkaniu mam zainstalowany DOMIQ. Bardzo fajnie to działa i jestem zadowolony.
To jest tak jak z funkcjami. Każdy musi wyciągnąć z tego systemu coś dla siebie.
Myślę, że LCN, jak i system DOMIQ ma przed sobą olbrzymią przyszłość. Dziękuję.